Witam was w mojej małej kuchni. Witam was w mojej małej kuchni. Dzisiaj mam dla was pyszną pizzę z dynią i z cebulą. Taką einfachową. Robiła wszystko tak na oko. I to teraz tak. Pięć cebul, takich średnich, no dużych, normalne. I pół dyni Hokkaido to jest ta, już umytą, wydrążoną z pestek. I teraz tak. Cebula się pokroja na pół i na paseczki, na takie piórka. Całe pięć sztuk. A dynia się pokroja na trochę większe kawałki i potrza się to na tarce o dużych oczkach. Jak już się to wszystko potrza, pokroja, cebula do na patelnia z trochę oleju, tak gdzieś trzy łyżki oleju dom i wciepnę ta cebula na, ten, na ta patelnia i to będę tak gdzieś pomału piec, tak żeby się zeszkliło trochę i potem dom do tego ta dynia. I to będę tak długo piec, aż się wszystko tak fajnie <clears throat> sorry, aż się tak fajnie zeszkli i doprawia się tu solą i pieprzem, tak gdzieś pół łyżeczki soli, um, troszkę pieprzu, potem bym jeszcze doprawiać na końcu, jak trochę wystygnie. Pomieszać to, piec się wyłącza tu już i zostawia trochę do ostygnięcia, a w międzyczasie się zrobi sos. Tu masz szmant. Szmant to jest taki dwudziestoczteroprocentowa śmietana kwaśną. Zamiast tego szmandu możecie dać jogurt grecki, ten dziesięcioprocentowy, albo ta osiemnastoprocentową śmietana. Możecie dwie śmietany dać, ja tu mam taką no, śmietana i jogurt trzy i pół procentowy, potem dwa jajka, troszkę szynki, będziemy potrzebować wędzony, ale niekoniecznie, sól i pieprz. I teraz tak, wszystkie składniki się wymieszamy do jednej miski, czyli te śmietany, dwa jajka, ta szynka. Szynki tu miałam tak gdzieś może sześćdziesiąt gramów, bo ja wziąłem na połowę, połowy paczki z tego. No, to wymieszać, potem tu sól, tak gdzieś pół łyżeczki pieprzu, dała jeszcze trochę czerwonej papryki i przyprawy curry. Curry, curry. Do kontrastu da trochę zielonej pietruszki, możecie oczywiście świeżo dać, i oni mówią świeżej. No, wymieszać to fajnie, posmakujcie.
I zrobimy na razie nasze ciasto. Jak to wystygnie, to potem to pójdzie do tego, do tej dyni, ale zrobimy na razie dynia jeszcze gorącą, zrobimy na razie ciasto. Tu mam ciasto na pizzę, no tym razem gotowe się kupię, nie zawsze mi się chce robić ciasto na pizzę, dlatego to już szybko, szybko. Um, no, gotowe ciasto na pizzę. Ten papier wyrzuciła, tu się posmarowała blacha trochę olej, żeby się ta, te ciasto fajnie odklejało potem, żeby nie przywarło do, do blachy. Położę się ten blat, te ciasto na pizzę, na ta blacha i po rozciągu trochę palcoma zrobię sobie takie ścianki, żeby, no, żeby się ta mieszanka dyniowo potem nie za bardzo przy, przypaliła do blachy. Jak już ta y, cebula z dynią trochę wystygną, to do tego ta śmietanową mieszanka, sos, no mieszanka. Pomieszamy to, posmakujcie, czy to dobrze już odpowiednio y, przyprawione. Jak już to tak smakuje, to jest super, to będzie dobre. Ja się trochę musiała posolić jeszcze. Y, możecie tu do tego dać od razu dwieście gramów y, albo sto pięćdziesiąt gramów, w zależności jak lubicie, czy lubicie dużo sera, czy nie. I w to do tego już wmieszać dwieście gramów potartego sera, a jak nie, to zróbcie tak jak ja, syr einfach na górę posypać i też będzie dobre. Jak już to zrobicie, to pójdzie do rozgrzanego piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni, tak gdzieś na dwadzieścia pięć minut do trzydziestu. Musicie patrzeć, jak tam wasz syr się zachowuje, i bo każdy piekarnik piecze inaczej, to musicie też wiedzieć i musicie znać swój piekarnik, także musicie uważać, żeby się nie spoliło i żeby też nie było surowe. Tak, jak figura się już bardziej podobać, jak się upiecze, tak jak tu, no ja zawsze też sprawdzę, to wyciągnijcie, ja zawsze też sprawdzę od spodu, czy ciasto jest dobrze upieczone, takie troszkę brązowe spodu, od spodu, nie za brązowe. Ok, pizza była dobra, taką fajną słodkawą przez ta cebulę i przez ta dynia. Mój mąż był zachwycony. No, mi smakowała, moim dzieciom też, co cebulę nie lubią. Okej, tak to wygląda. E, no, myślę, że wypróbujecie. I do następnego razu. Cześć!